Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moje <laughs> drogie raki, na czytaniu październikowym. Na początku bardzo przepraszam za tą długą nieobecność, ale urodziłam dziecko, braliśmy ślub, przeprowadzka i te sprawy, sami rozumiecie. Teraz serdecznie Was zapraszam. Co przed Wami w tym miesiącu? Piątka monet. Piątka monet jest taką kartą, która pokazuje nasze rozczarowanie jakąś sytuacją. Być może jest to spowodowane jakimś nieszczęściem, taką biedą, no, materialną, powiedzmy sobie. Dookreślę to. Dziesiątka mieczy. Tak, czymś bardzo się trapicie. Być może jakiś znak powietrzny albo znak ziemi dał Wam ostatnio popalić i stąd te rozterki. Poprawię troszeczkę sobie ten mikrofon. I stąd te Wasze rozterki. To widzę, że bardzo tutaj u Was ciąży, kuleje, przebija się przez ten miesiąc. Wasze myśli krążą wokół właśnie tego. Zobaczmy natomiast, co do Was wychodzi. Co naprzeciw do Was wychodzi. Siódemka. Być może również stało się tak, że to Wy sami byliście sprawcami takiej sytuacji. Może doprowadziłyście do czegoś, albo po prostu ktoś Was postawił przed taką sytuacją. Może jakiś pomysł Wasz nie wypalił, coś Was rozczarowało, nadmiernie coś analizujecie. Wygląda mi to tak, jakbyście chciały wyjść przed szereg, nie do końca rozliczając się z jakąś sytuacją, myślałyście, że to się uda. No właśnie, to może być rozumiane jako albo nadmierna analiza czegoś, czego sprawczyniami jesteście, albo po prostu jakaś sytuacja, która na Was spadła, jest bardzo trudna, ciężko Wam sobie z tym samemu poradzić. Zobaczmy dalej, z czego wychodzicie. Z czego wychodzicie? Z dziesiątki pucharów, czyli z takiej dobroci materialnej. Może idzie gorszy kryzys dla Was, gorszy czas, może jakaś nieprzewidziany wydatek, może jakieś stanowisko w pracy, może to jest wszystko związane z sytuacją, która teraz dynamicznie się na świecie rozwija.
Czwórka. Coś tak jakby w Waszym domu legło. Jakaś solidarność, jakiś taki dobrobyt, który był do tej pory. Tutaj to wszystko tak jakby jest poddane trzęsieniu ziemi. Wy nie wiecie, co się dzieje, wasz grunt pod nogami płonie. Co musicie zostawić? As mieczy. Jakieś takie wewnętrzne powódki, wewnętrzny taki rozwój, przemyślenie całej sytuacji, kierowanie się taką analityczną stroną, to na razie nie jest dobry czas na to. Tu trzeba być może działać. Zaraz sobie dopowiemy. Może mniej myślenia. Królowa Pucharów, kierować się bardziej może sercem. Może być to zarówno sytuacja w firmie, sytuacja w życiu, jak i w miłości oczywiście, tak? Zobaczmy, co Wy macie natomiast w głowie. Rycerz Pentagramów. No Wy chcieliście dokonać jakiegoś przedsięwzięcia. Mieliście w ambicji być może otworzyć firmę, coś na tym zyskać. Na razie to jest totalna, no nie chcę mówić klapa, ale totalne zawieszenie, więcej w to pakujecie, czy to też związek, tak jak mówię, czy to też miłość, czy to ogólnie w dom, tak, no bo to też wiadomo, że dom to nie tylko jedna osoba starająca się i biegająca wokół wszystkich, tylko całe ognisko domowe, tak? To na razie wygląda, że to Wy chcecie dużo. Czarownik, ale słuchajcie, no chcieć to móc, stara psychologiczna zasada, chcieć to móc, wizualizację. Wizualizację według mnie, co idzie do Was, co idzie w Waszą stronę, jak to będzie wyglądało. Rycerz Pucharów, to będzie szło szybko. Sytuacja się potoczy szybko. I Wy się w to zaangażujecie tu i teraz. To jest właśnie taka postawa, którą jak najbardziej myślę, że będzie odpowiednia. Dwójka monet. Ta sytuacja będzie wymagała dwutorowości. Czegoś, czego wy dacie od siebie, jednocześnie będziecie się uczyć. Być może chodzi o to, że nastąpią jakieś zmiany, to jest na pewno, ale trzeba będzie coś więcej się dokształcić, douczyć, podążać dwoma drogami, wsłuchiwać się w innych. Być może tego brakowało i Wy otworzyłyście na to oczy. Być może Dotarło do Was, że na przykład bez jakiegoś szkolenia, bez jakiegoś certyfikatu nie pójdziecie dalej, nie dostaniecie podwyżki, być może bez zdobycia się na jakieś gesty, na jakieś otwarcie się, jakąś szczerą rozmowę, w Waszym związku nie pójdzie coś do przodu, tak? Jeżeli to w życiu właśnie, w życiu rodzinnym, być może powinniście zaproponować jakiś nowy ład albo dostosować się do jakiegoś domownika, tak? Przypuśćmy, że któreś z Was wraca na przykład do pracy po urlopie, po jakimś tam zwolnieniu. Trzeba wszystko od nowa przeanalizować, ustawić, tak? Coś wymaga dokładniejszego skupienia się wokół drugiej osoby, ale Wy dacie radę sobie z tym, także spokojnie. Jakie macie nadzieje bądź obawy? Piątka. No macie obawy przed tym, żeby to Was nie... tak jakby ta trudność tego zdania nie spowodowała u Was takiej porażki, ja nie dam rady, ja przecież dawałem z siebie dużo, a tutaj ciągle coś ode mnie chcą, tak? Takie poczucie, że po prostu no ja z siebie dużo dawałem, a to jest takie trudne, że to przecież jest no prawie że niemożliwe, tak? Jaka jest energia Wam sprzyjająca? Piątka. Ho, ho. Spojrzenie na siebie w sposób krytyczny. Spojrzenie takie na trzeźwo, które wywoła jakieś u siebie przemyślenia. Szybka analiza. To jest szybka analiza działania i parcia do przodu. A rezultat? Pójdzie wszystko do przodu ładnie. Koło fortuny, także nie martwcie się. Summa summarum będzie to wszystko ok, ale widzę, że właśnie nad Wami jakieś czarne chmury. Być może też sytuacja nie jest taka straszna, jak ja to tutaj widzę. Wy może nadmiernie po prostu sobie rozmyślacie o tym, co jest. Może nie jest tak źle. Słuchajcie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i dajcie znać, jak to właśnie w tym miesiącu u Was jest.